Cześć, wróciłam po krótkiej przerwie. Chwilę mnie nie było, ale już wracam z regularnym dodawaniem filmików i dzisiaj mam dla Was haul. Widziałam, że dwa poprzednie bardzo Wam się podobały. Już wrzucam Wam jeden haul z Helu, z takimi ciuchami bardziej sportowymi, a drugi wyprzedażowy z Łodzi, z Zary i z sieciówek. I dzisiaj będzie miks tych dwóch rzeczy, czyli będą wyprzedaże z Helu. Od razu Wam mówię, często zadajecie mi pytanie, gdzie możecie kupić te ciuchy. Ja je kupuję w surf shopach na Helu. Przechodząc od razu do rzeczy, pierwsza moja zdobycz w pięknym, chabrowym kolorze. Wrzuciłam post na bloga, dostałam od Was milion pytań, gdzie można ją kupić. No to jest bluza z Femi Pleasure. Nawet tutaj ciężko będzie oddać jej urok, gdyż jest wielkim niebieskim worem i do tego pogniecionym, gdyż właśnie jechała w walizce, także no niestety. Ale wrzucę Wam tutaj zdjęcie i na dole będzie link do posta na blogu z tą bluzą. I te bluzy się cieszą taką popularnością. Ten fason wyszedł jeszcze jakoś przed majówką właśnie. To jest bluza Femi Pleasure, nie wiem, czy powiedziałam. One się cieszyły taką popularnością, że się szybko sprzedały i w ogóle nigdzie nie można było ich znaleźć. Potem się pojawiły na jakiś moment, szybko się sprzedały i teraz była podobno jakaś doszywka i one były chyba szare i takie stonowane. I teraz właśnie akurat udało mi się trafić na dostawę tych bluz i one są w sklepie Femi Pleasure na Solarze. I to była jakaś doszywka i pojawiły się takie chabrowe. No więc jak ja mówię, taka chabrowa, no to nie, no po prostu muszę ją mieć. I od dawna szukałam takiej bluzy. Już jedną udało mi się kupić, ale ona jest taka zapinana, no pokazywałam Wam w poprzednim haulu. W każdym razie takie bluzy są super, bo teraz mamy taką pogodę, przynajmniej w Łodzi, schyłek lata. Przed chwilą byłam na zewnątrz i wiecie, niby świeci słońce, niby jest ciepło, ale jest zimny wiatr. No i to nie jest pogoda na, nie wiem, na mega, nie wiem, długie spodnie, kurtkę i tak dalej, ale też w samym t-shircie i jest za zimno, więc ja uwielbiam właśnie tego typu rzeczy na takie przejściowe pogody, gdzie dzisiaj mogę to założyć, nie wiem, do shortów, do cienkiego t-shirtu, podwinę sobie rękawy i będę miała tylko taką narzutkę, jak nie wiem, będę wracać wieczorem do domu, jak już zajdzie słońce, to nie będzie mi zimno, ale też mogę ją założyć w takim okresie przejściowym, koniec września, kiedy założę, nie wiem, długie dżinsy, kozaki i pod to, nie wiem, bluzę z długim rękawem, bo ona jest taka, to jest one size, czyli one nie mają rozmiarówki, więc wiecie, pod to zmieścicie Też grubsze, nie wiem, czy sweter, czy bluzę, także ona może być bluzą, może być takim płaszczykiem, ma kaptur, no super, ja uwielbiam takie rzeczy, bo ja wiem, że ja będę w tym chodzić cały rok i bardzo długo czegoś szukam, a no wiadomo, jest workowata, nie jest to coś, co jakoś tam mega podkreśla figurę, ale też nie robi z nas kobiety w ciąży, przynajmniej tak mi się wydaje. Zresztą ja kocham, tak, wiecie, że ja kocham takie luźne rzeczy i no nie wiem, <laughs> jak mam ochotę wskoczyć w obcisłą kieckę, to wskakuję, ale bardzo też dobrze i sexy się czuję w takich luźniejszych rzeczach. No do tego ten kolor, piękna, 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 uwielbiam. Z tego co kojarzę na stronie Femi ich nie ma, więc no nie wiem, musicie polować. <laughs> Przykro mi. Ale teraz pojawia się dużo takich tego typu właśnie bluz, nawet w sieciówkach, także poszukajcie, bo tego typu fason staje się coraz bardziej popularny i można gdzieś tam upolować takie bluzy. Kolejna rzecz to są shorty. Chciałam krótkie shorty, takie z dresowego materiału i chciałam coś pierwotnie kupić z Femi, ale te shorty z Femi miały z boku takie wstawki z taką dziurkowaną siateczką, coś ala takie koszulki do koszykówki, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. I to mi się nie podobało. Zresztą już po prostu na Helu też wszędzie te wyprzedaże już były bardzo przebrane te rzeczy i ciężko mi było coś znaleźć, co nie było, co by fajnie wyglądało, ale też większość tych shortów była taka kusa, że no naprawdę, kurczę, krótsza niż bielizna, niż zwykłe majtki, tak? Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, z tyłu takie wycięte. Także troszkę mi zajęło i znalazłam takie spodenki. One są z Roxy. To jest materiał taki bluzowy i one są granatowo-fioletowe. To jest taki kolor. Też Wam wrzucę, też wrzucałam post na blogu z tymi spodenkami. I one w środku mają takie mięciutkie futerko. Tutaj mają bardzo fajnie zrobioną tą nogawkę. To jest fajny, fajny krój, który podkreśla nogi i wyszczupla też. Jeżeli on jest uszyty w ten sposób, że tutaj, wiecie, macie takie dwa załamania, tak, to wycięcie ładnie podkreśla nogi i fajnie, że tutaj mają bardzo długi ten krok z tyłu i też tutaj ta fałdka z tyłu jakby, o, ona jest dłuższa i tak jakby zakrywa cały pośladek z tyłu, także no, ja czegoś takiego właśnie szukałam, że jakoś nie boję się w nich kucać, schylać i tak dalej. No i tak. To jest chyba bieżąca kolekcja, bo z tego co kojarzę, tam były takie granatowe rzeczy, ale nie jestem pewna. I jeszcze tak, dwie koszulki. Jedna nowa, której jeszcze nie nosiłam. To jest Brunotti i ja ją kupowałam na Ekolagunie.
I ona kosztowała 49 zł. I to jest taki kolor właściwie, nie wiem, brudna mięta, jasny morski, nie mam pojęcia. Tu ma takie trzy flaszki a la woda mineralna. No i tak, tutaj wycięty dekolt. Jeszcze jej nie nosiłam, ale zawsze jak widzę ładny t-shirt dobrej jakości, to zawsze się na niego skuszę. Zresztą nie był jakiś drogi, więc t-shirty ok. I druga rzecz, którą kupiłam, to też jest t-shirt Roxy. On jest taki beżowy, brudno-biały, <laughs> nie wiem jak to nazwać. I wiecie co, właśnie szukałam t-shirtów, no i jak wiecie, ja najczęściej kupuję białe, czarne, szare, jakieś takie kolory. I Roxy ma dużo przepięknych t-shirtów, takich hawajskich, surferskich, z palmami, z jakimiś kolorowymi wzorami. Ale one są piękne naprawdę, tylko że ja ich nie kupuję, bo no wiadomo, one fajnie wyglądają tylko latem na Helu, w mieście to też już może trochę za dużo, a ja zawsze jak szukam koszulek, to takich, żebym potem je mogła nosić cały, cały rok, bo wiadomo, no na wakacjach jesteśmy, nie wiem, 2 tygodnie nad morzem, czy tam tydzień, a potem cały rok te rzeczy leżą w szafie, więc nie chciałam takich wzorów, dlatego <laughs> mało wakacyjnie. I to jest taka koszulka, ona ma troszkę większy tutaj dekolt, więc noszę pod nią zawsze jakiś t-shirt albo kostium kąpielowy. Jest długa, tutaj jest taka obcięta, no nie wiem, niby nic specjalnego, ale bardzo, bardzo lubię tą koszulkę. Też z nią był post na blogu, też Wam wrzucę pod spodem, czy tam zdjęcie, czy będziecie mieć wszystko Wam pokażę, bo tak jak tutaj wisi, no to nie wygląda jakoś super atrakcyjnie. Ale właśnie taka zwykła koszulka i mogę ją nosić teraz i mogę ją nosić pod jakiś gruby, mięsisty sweter zimą. Także będę miała z niej pożytek. I teraz jeszcze klapki. Klapki są też Roxy i kupiłam takie pantery z różowym spodem. I ja co roku sobie kupuję japonki właśnie na wyprzedażach, no bo umówmy się, ceny tych japonek są dosyć wysokie. Więc kupuję sobie co roku i tutaj pytaliście mnie, jak jakość tych japonek. Ja japonki noszę cały rok, bo też używam ich na siłowni, pod prysznic, chodzę w nich po domu, także ja klapki no Wykorzystuję dużo i mocno, także, a później jakoś nie ma gdzie ich kupić, więc właśnie zawsze sobie na wyprzedażach kupuję jakiś jeden model jakby na następny rok. I to są klapki, które kupiłam w zeszłym roku, też Roxy. No jak widzicie, są już zniszczone, wiadomo, że to się wszystko wyciera, ale uważam, że i tak no, po roku noszenia nie wyglądają jakoś bardzo strasznie. <laughs> Chociaż no, nowe to też one nie są. W każdym razie, no teraz, no już rok mija, ale na początku wakacji jeszcze tutaj się strasznie wytarły, ale na początku wakacji jeszcze były w miarę okej. I tak, i to jest ta taka tańsza linia, która ma te gumowe tutaj paseczki, a to jest ta droższa z tymi takimi tutaj ozdóbkami metalowymi. Mam wrażenie, że te są mniej wygodne, bo kupiłam jeszcze jedne klapki, które już też Wam pokazywałam na blogu i już je nosiłam i te mnie troszeczkę obcierają, także no nie wiem. Ale wiecie, to jest tak indywidualna sprawa, wy mnie pytacie o japonki. No ciężko, z butami to ciężko powiedzieć, dla jednych będą super wygodne, dla innych nie. Z rozmiarami tak samo. Ja kupuję standardowo 37, czyli taki rozmiar, jaki mam normalnie we wszystkich butach, jest ok. U Was może być inaczej, także tutaj boję się wypowiadać w tej kwestii. No i kupiłam takie, też właśnie z tym metalowym czymś. I te jeszcze zostaną na <laughs> spacery z sushi. Te już sobie teraz też noszę, a te będą leżały w szafie i czekały na przyszły rok, na przyszły sezon, także zapas japonek. Więc tak, miałam też w zeszłym roku miałam Ipanemy i one były super wygodne, nigdy mnie nie obtarły, za to po miesiącu wyglądały, no może nie aż tak strasznie, ale blisko tego, także one, i miałam dwie pary i obie tak samo szybko się zniszczyły, także no jeżeli chodzi o trwałość, to Roxy są lepsze moim zdaniem. Za długo już Wam gadam o tych japonkach. I ostatnia <laughs> rzecz, słuchajcie, kupiłam plecak Back to School akurat na czasie i on kosztował 60 zł. I kupiłam go właściwie z zamiarem podróżowania z nim, bo kiedy gdzieś wyjeżdżam, to wiecie, ja zabieram laptopa, zabieram aparat, tam ładowarki, mnóstwo kabli i tej takiej elektroniki jest po prostu tona i zazwyczaj ją noszę w torebce, a szkoda mi niszczyć moich ładnych torebek na dźwiganie, bo to też wszystko waży. Także stwierdziłam, że kupię sobie plecak po to, żeby w trakcie podróży po prostu sobie tutaj wszystko spakować i mieć taką dodatkową torbę, bo wiadomo, no na przykład jak lecę samolotem, to też nie wkładam tego do walizki, nie mam jak tego nieść. Także postanowiłam kupić plecak. I to też jest plecak Roxy, właśnie on był na jakiejś mega przecenie za 60 zł. To jest chyba zeszłoroczna kolekcja.
Czarny w groszki, także zimą też będzie mi pasował. I słuchajcie, zakochałam się w tym plecaku. Korzystam z niego teraz jako z torby na siłownię, bo jest mi po prostu wygodnie go założyć na jedno ramię. Wiem, że to niezdrowo, ale ja tak noszę. Albo jak mam jakieś ciężkie zakupy w dłoniach, a wracam z siłowni, no to wtedy na plecy. A jeżdżę z nim na rowerze. Używałam go też jako torby plażowej, <laughs> także no nie wiem, nie miałam plecaka od czasów głębokiego liceum, ale stwierdzam, że to jednak fajna sprawa. No i ten jest fajny, nie jest jakiś taki super młodzieżowy, ani jakiś taki super, wiecie, właśnie w palmy różowy, słodki czy coś. Także plecak cały czas coś nowego. <laughs> Wiem, to może śmiesznie brzmi, ale naprawdę okazało się to bardzo praktyczną rzeczą. Także no, jeżeli macie podobny problem z pakowaniem się w podróży albo siłownią, albo jazdą na rowerze, to polecam plecak. Wiem, że to może nic odkrywczego, że wszyscy wiedzą o istnieniu plecaków, ale tak jak mówię, ja nie używałam plecaka od czasów liceum i jakoś nie myślałam, że jeszcze kiedykolwiek będę go miała, tu proszę. Także to. No i to wszystko. To wszystko, co chciałam Wam pokazać. Nie było tego dużo. Kupiłam właściwie wszystko z takich rzeczy, które chciałam, bo chciałam sobie koniecznie kupić te shorty, tylko żeby właśnie już były przecenione, żeby nie płacić za nie jakichś dużych pieniędzy. No bo wiadomo, to jest taki model, że będą tak samo dobrze wyglądały w przyszłym roku. Te dwa t-shirty, które też będę sobie mogła teraz nosić i całą zimę, i w przyszłym roku latem i w ogóle. Zresztą te rzeczy Roxy są po prostu, słuchajcie, niezniszczalne. To naprawdę, kurczę, mają taką fajną jakość. Mój chłopak ma koszulki z Quiksilvera, które mają, nie wiem, 7 lat i wyglądają jak nowe. Także te rzeczy Roxy to naprawdę, naprawdę są super. Zresztą te z Femi też. Tego Brunotti jeszcze nie znam. Kupiłam miesiąc temu jedną koszulkę i tą bluzę. Ta bluza też jest właśnie Brunotti. I jakościowo wydają się być bardzo fajne. No ta bluza to jest po prostu mój ulubieniec, super i kolor i wszystko, no jest genialna po prostu i wiem, że nic takiego w Łodzi nie znajdę. Znaczy znajdę, nie znajdę. Może coś podobnego, ale tej bluzy bym już tutaj nie kupiła, dlatego kupiłam ją. No i japonki. Tak, taki podstawowy zakup, który zawsze sobie co roku kupuję na wyprzedażach latem. I potem, no wiadomo, one nie wyjdą z mody, zresztą to za różnica, także Także to. No i to by było już wszystko. Uciekam. Jeszcze Wam tylko powiem, co mam na paznokciach i na ustach. To jest Salon Pro 703 Rock and Roll i Manhattan Lip Lacquer w kolorze 40S. To są te błyszczyki, które wyglądają jak Rimmel Apocalypse, zdaje się. Nie wiem, kto po kim ściągał. Wydaje mi się, że Manhattan po Rimmelu. Ale tak, taki brudny, różowo-śliwkowy kolor. Dobra, ja już uciekam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło.